Look, here is Warsaw, a city of nearly two million people.
Sponsorem odcinka jest Motion Array z nową funkcją A I Voiceovers. Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj sobie na dwie kamery polecimy, na tą i na tą. I zrobimy sobie tutorial. Dawno nie było tutoriala na tym kanale, a nauczymy się, jak wytrenować swoją twarz, jak ją wyszkolić, jak stworzyć model sztucznej inteligencji, który będzie mógł wygenerować nam zdjęcia w dowolnej okoliczności i w-, gdziekolwiek chcemy, jak chcemy, nawet takie bardzo niebezpieczne. Mogą być świetną ilustracją do naszych, nie wiem, no, książek, programów, co tam, drodzy kreatywni widzowie, tworzycie. I pomyślicie, ej, ale przecież jest swap face, to przecież już dawno temu było mówione. Otóż to jest zupełnie inna technologia. To nie jest przyklejenie twarzy na jakiś tam, jakąś tam wygenerowaną postać, tylko to jest stworzenie modelu, który się generuje w stu procentach i jest właśnie podobny do nas. No i ten model się tworzy z minimum pięciu zdjęć. To trochę trwa. Są na to dwa sposoby na dzień dzisiejszy. Jeden płatny, ale za to szybki. Około dziesięć dolców potrzebujemy, no dziesięć, no dziesięć dolców potrzebujemy, a drugi darmowy na naszym kompie, bezpieczny, offline. Mamy większe możliwości tutaj tworzenia, no manipulowania, w sensie rozdzielczość i tak dalej, ale za to trochę dłuższy i przejdziemy sobie przez oba, do wyboru, do koloru, w zależności od tego, jak chcecie. Więc zapraszam Was serdecznie. Adrian Kilar, mówi kamera A I. Zaczynamy. Słuchajcie, na początek chciałem Wam powiedzieć o kwestii etycznej, bo to jest bardzo istotne. Nie chcę tutaj w żaden sposób namawiać do tego, aby generować czyjąś twarz i publikować. Nie wolno takich rzeczy robić. To jest naruszenie czyjejś prywatności. Natomiast może się przecież zdarzyć, że waszym klientem jest osoba, która chce, abyście wygenerowali coś takiego. No to wtedy okej. Krótko mówiąc, korzystajmy z A I etycznie. Jeżeli jesteśmy już w świecie generatywnej sztucznej inteligencji, to chciałem wam powiedzieć, że Motion Array, czyli platforma dla videomakerów, właśnie ma funkcję A I Voiceovers. To jest generowanie głosu na najwyższym poziomie. Działa zdecydowanie lepiej niż Eleven Labs. Aby rozpocząć, przejdź do VoiceOvera w menu głównym. Tu możesz posłuchać prewki głosów z katalogu.
Returning here after all these years, I'm struck by how much has changed.
Experience the fusion of technology and fashion.
Well, I'll tell you.
Możesz użyć filtrów według płci i kategorii wideo, aby znaleźć idealny głos do swojego filmu. Wybrany głos pojawi się po lewej stronie pola tekstowego. Wprowadź tekst, który chcesz zmienić na nagranie lektorskie i kliknij generuj. Twoje wygenerowane nagranie pojawi się w sekcji My Voiceovers. Tutaj możesz wybrać język lub dostosować nagranie, zmieniając prędkość i emocje w prawym górnym rogu pola tekstowego. Gdy będziesz miał idealne nagranie, pobierz je, klikając w strzałkę. Teraz spraw, by twoje filmy były lepsze z Motion Array.
I love this city. It has a soul that's hard to find anywhere else.
Przejdźmy sobie w takim razie do pierwszego sposobu, tego szybkiego, ale płatnego. dziesięć dolarów musimy zapłacić. Pozwala na to Generative Media Platform for Developers. Tak przynajmniej jest napisane na stronie głównej fal kropka A I. Jeżeli sobie tutaj wejdziemy, to mamy do dyspozycji różnego rodzaju narzędzia, między innymi Stable Diffusion, ale my potrzebujemy Flux One with LoRa's. To dzięki tej wtyczce mm, uzyskujemy dużo większą jeszcze realistyczność. Po kliknięciu już widzicie, że jesteśmy w takiej przestrzeni, gdzie możemy sobie wygenerować obraz z prompta. Logowanie jest przez GitHuba, więc musimy mieć wcześniej konto założone na GitHubie. Mamy informację Commercial Use, co oznacza, że możemy bez problemu wykorzystywać wygenerowane treści do celów komercyjnych. Tutaj w prawym górnym rogu mamy ilość pieniążków, <laughs> mówię po krakowsku, <laughs> która nam została. I mamy też informację tutaj na dole, ile to kosztuje za jeden megapiksel. Po wpisaniu prompta tutaj mamy przykładowy, a zobaczmy, co wyjdzie. Jeszcze nam nasza twarz nie wyjdzie, no bo musimy ją wytrenować. A tutaj z pomocą przychodzi i ten oto przycisk w prawym górnym rogu. O, proszę bardzo, mamy wygenerowane dwie foty, możemy sobie ją pobrać, bo z napisem Flux, bo tak, Flux potrafi tworzyć napisy nam na przykład na koszulkach, ale my mówimy o trenowaniu twarzy, więc klikamy sobie w trenuj twarz, to pierwsze, i musimy tutaj wrzucić nasze zdjęcia. W zależności od tego, ile ich wrzucimy, to tyle będzie to, znaczy nie tyle, to, to nie jest proporcjonalne, ale po wrzuceniu zdjęć musimy piętnastu, musimy poczekać jakieś trzydzieści kilka minut na ich, na wytrenowanie modelu twarzy. Natomiast spokojnie możemy już podziałać z pięcioma zdjęciami i efekt też nie jest taki zły. Te zdjęcia, które widzieliście ze mną, to właśnie wygenerowane zostały z pięciu zdjęć. No to co, wrzucamy sobie fotki. Dobrze jest, aby one były różne, aby twarz była pod różnym kątem i ważna sprawa jest taka, że jeżeli wrzucimy zdjęcia o tej samej charakterystyce, na przykład z tego samego pomieszczenia, no to będą nam się generować właśnie podobne. Natomiast jeżeli powrzucamy różne, to damy właśnie temu modelowi taką większą kreatywność. Więc jeżeli chcemy się trzymać jednego stylu i mamy takie zdjęcia na przykład, nie wiem, na plaży i chcemy, żeby nam się generowały zdjęcia na plaży, no to wrzućmy tylko zdjęcia na plaży. Natomiast oczywiście w prompcie możemy tutaj nakreślić e, dokładniej, co ma się dziać, więc też nie jest to aż tak e, na sztywno. Nie muszą to być zdjęcia tylko i wyłącznie twarzy, może to być jak najbardziej właśnie cała sylwetka. Wrzucamy te zdjęcia, klikamy start i utworzy nam się tutaj po prawej stronie Training History. Tutaj moje są modele wcześniejsze. Klikamy sobie Run Interface, wejdźmy sobie od razu w More, ustawmy sobie, jesteśmy na YouTubie, więc niech będzie to szesnaście na dziewięć. Niech się wygenerują od razu dwa zdjęcia do wyboru, abyśmy mieli. No i wpiszmy sobie prompta. No dobra, zaryzykujmy, niech to będzie uśmiechający się mężczyzna z niedźwiedziem w statku kosmicznym.
Tak to wygląda, to teraz przejdźmy do tego trudniejszego nieco procesu, ale tak naprawdę tylko trzeba przejść przez te kroki instalacyjne, to najbardziej mozolne i trzeba się skupić, ale potem już bez problemu możemy działać. Ważne jest, abyśmy mieli kartę graficzną Nvidia, przynajmniej dwanaście giga, a przynajmniej takie są wymagania FluxGym, a dokładniej Flux z modelem LoRa. Ok, zaczynamy od instalacji Pinokio. Jest to taka aplikacja, która pozwoli nam w łatwy sposób zainstalować wszystkie wymagane modele i narzędzia. Tam wchodzimy sobie w zakładkę Discover i znajdujemy Forge, instalujemy. Te modele trochę zajmują w sumie ze trzydzieści giga, więc trzeba uzbroić się w cierpliwość, tym bardziej jeżeli nie mamy jakiegoś super szybkiego internetu. Jak nam się to zainstaluje, to klikamy Stop i wchodzimy z powrotem Discover i znajdujemy FluxGym. Gdy on nam się pobierze, włączy się nam automatycznie, ale my potrzebujemy go odpalić na przeglądarce, więc wchodzimy w terminal. Tutaj mamy link I P, klikamy w niego i w przeglądarce nam się on odpali. I tak oto już możemy przejść do naszego trenowania twarzy. Wpisujemy naszą nazwę, w drugim oknie możemy wpisać to samo. I ważne jest, aby tutaj wybrać ilość giga pamięci wideo RAM, jaką posiada nasza karta graficzna. Można to sprawdzić w systemie. Teraz już tylko tutaj wrzucamy nasze zdjęcia. Ja wrzuciłem pięć, no i klikamy trenowanie twarzy. Gdy dojdzie ten proces do końca, musimy gotowy plik, który jest naszym modelem, z rozszerzeniem Save Tensor z katalogu FluxGym przekopiować do Stable Diffusion, do katalogu LoRa. Ok, to teraz wracamy do naszego Pinokio, odpalamy Forge, zatrzymujemy, bo musimy jeszcze pobrać model. Wchodzimy w Download Models, pobieramy Flux jeden Dev F P osiem. Teraz wracamy do naszego Pinokio, odpalamy Forge w przeglądarce. No i zobaczcie, mamy tutaj Stable Diffusion, który ustawiamy w sposób następujący. To znaczy U I na Flux, Checkpoints na Flux jeden Dev, V A I i Text Encoder na wszystkie te, które mamy dostępne, Diffusion in Low Bits na Automatic F P szesnaście LoRa, następnie wpisujemy nasz prompt, wchodzimy w zakładkę LoRa, klikamy nasz model, a następnie generuj. To, co warto wiedzieć, to gdy wrócimy do naszej zakładki Generation, to po zaznaczeniu High Res Fix uzyskamy więcej detali, więcej szczegółów, dużo, yy, znaczy dużo, no trochę wyraźniejsze zdjęcie. Natomiast samą rozdzielczość możemy też tutaj ustawić suwakami. Z ciekawostek, wiecie, ile kosztuje wygenerowanie takiego zdjęcia? No to znaczy takiego, zależy jaka rozdzielczość, ale jeżeli karta graficzna chodzi przez sześć minut na sto procent, to zużyje około, to są To, co ja mówię, to ChatGPT mi podrzucił, więc może być jakaś pomyłka, ale on stwierdził, że jakieś trzy grosze. I pomyślcie, e, mało. No, nie do końca. Wyobraźcie sobie, że to tak jakby naładować smartfona do pełna. No i wyobraźcie sobie, że w tym momencie pół miliona osób generuje coś na świecie.
No właśnie, wiecie, ile to jest energii, jakie to jest ogromne zapotrzebowanie i to jest bardzo duży problem w tym momencie, jeżeli chodzi o rozwój sztucznej inteligencji. Pobór mocy. To teraz przejdźmy do poruszenia naszego obrazu. Będziemy tutaj korzystać z Runwaya i Gen trzy trójki Alpha, który no, jest chyba najlepszy nadal na rynku, jeżeli chodzi o tego typu funkcję image to video. Wrzucamy naszą, nasz obrazek, musi on być w formacie szesnaście na dziewięć. Możemy wpisać prompta, aby określić, co ma się dziać, ale możemy zostawić też puste miejsce. Określamy, czy ma zostać wygenerowanie pięć czy dziesięć sekund. Wygenerowanie jednego wideo kosztuje nas około pięć złotych, później już około dwóch złotych, gdy nam się skończą kredyty z subskrypcji, a dorzucimy kolejne dziesięć dolarów. A co zrobić, żebyśmy jeszcze mówili tutaj? Widzicie, mamy tutaj funkcję lip sync, więc klikamy w nią i wrzucamy nasz materiał audio, wygenerowany czy prawdziwy. Zróbmy prawdziwy i sprawdźmy, jaki będzie tego rezultat. Pozdrawiam z pięciotysięcznika. Następnym razem wezmę kurtkę.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia w kolejnej, w kolejnych nowościach albo jakimś tutorialu. Zobaczymy. Może macie jakieś pomysły, to dajcie znać. A, no i pamiętajcie, korzystajcie z A I etycznie.
Motion Array możesz zaoszczędzić pięćdziesiąt euro, wykupując pakiet roczny, płacąc od razu z góry. Wychodzi wtedy piętnaście euro na miesiąc z dostępem do wszystkiego oprócz A I VoiceOvera. Sam A I VoiceOver kosztuje nas piętnaście euro, ale musimy zapłacić z góry na cały rok, dlatego najbardziej opłaca się pakiet roczny ze wszystkim naraz. trzysta dziewięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów za wszystko, co jest na platformie razem z A I VoiceOverem i pięćdziesiąt euro zostaje w kieszeni. Link znajdziecie w opisie.